Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dziś przychodzę do Was z moim kolejnym Glossy Boxem. Muszę Wam powiedzieć, że jestem bardzo mile zaskoczona tym Glossy Boxem. To może zacznę. Pudełeczko, tak jak zawsze przychodzi, a w środku nie ma zwykłego pudełka Glossy Boxa, tylko jest taka kosmetyczka. Dość pakowna, taka bardziej podróżna, w której to w środku znajduje się właśnie pięć produktów Glossy Boxa. Tutaj w tej przedniej, tutaj są takie dwie przednie kieszonki, jedna jest odsuwana, w której nie było nic, a tutaj mamy wszelkie dodatki Glossy Boxa i pierwszy z nich to jest e, voucher na sto złotych na, do sklepu tego e, Answear. I tam są mm, jakieś e, rzeczy właśnie z Diesela, z Calvina Kleina, Converse'a, Veromody. Także właśnie taki voucher e, stuzłotowy. E, Kolejną rzeczą jest taka My Little Traveling Book, czyli taka mała książka podróżna. I tutaj są wszelkie, wszystkie państwa, gdzie jest Glossybox na świecie. I te wszystkie państwa są tak jak gdyby tutaj poopisywane, tak, na przykład właśnie Stany Zjednoczone, jakieś są na przykład najlepsze bary opisane, miejsca. Tutaj na środku są jeszcze takie naklejki, tutaj takie na, na kopertę czy na pocztówkę. Tutaj jakieś Home is where the love is, takie, takie różne fajne napisy, gdzie można sobie ponaklejać. Po tej torbie już i po tej książeczce stwierdziłam, że po prostu ten Glossybox właśnie będzie miał taki podróżny, yy, ponieważ każdy Glossybox jest na jakiś temat, to ten będzie właśnie na temat podróży. No i właśnie opis produktów jest też w formie takiego paszport do piękna, światowe trendy, podróżuj z najlepszymi kosmetykami. Czas na marcowy Glossybox, w który w tym miesiącu zachęca do podróży. Zamiast różowego pudełka postanowiliśmy podarować Ci kosmetyczkę, która z pewnością pomieści miniaturowe wersje kosmetyków z obecnej i poprzedniej edycji Glossybox. Abyś lepiej przygotował się do wiosennych wojaży, stworzyliśmy przewodnik po światowych trendach i najmodniejszych miejscach tego sezonu. Miłej lektury i testowania kosmetyków. Zespół Glossybox. I tutaj też w takiej innej, uważam, bardzo fajnej formie są opisane te wszystkie produkty. Tutaj są właśnie jakaś wieża Eiffla, yy, Big Ben, Krzywa Wieża, właśnie takie z różnego świata, wszędzie są jakieś takie pieczątki, czyli wszystko właśnie w takim klimacie takich podróży. Dobra, przejdźmy do produktów. Pierwszy produkt jest to pełen produkt, błyszczyk w kredce, barwi usta, nawilżając je jednocześnie jak balsam. Intensywniejszy kolor uzyskasz dzięki naniesieniu go kilkukrotnie na usta. Ten pełen produkt kosztuje, bo to jest dwa i pół grama, kosztuje sześćdziesiąt złotych. I ja go mam teraz na ustach. Nałożyłam go właśnie, żeby go Wam pokazać, jak on będzie wyglądał na ustach. Jest taki dość, nałożyłam go, nie wiem, z dwa razy. To jest taki, wiem, że są takie teraz też właśnie z Clinique, chyba z Revlon, takie wykręcane, nie wiem, coś typu masełka, takie po prostu balsamy do ust barwiące. Bardzo fajne. One są chyba w dwóch kolorach dostępne. Ja dostałam w różowym, jest jeszcze w czerwonym. Cieszę się, że akurat dostałam właśnie w różowym. Kolejną rzeczą jest płyn micelarny z LIERAC. Płyn micelarny do demakijażu twarzy i oczy, przeznaczony dla każdego rodzaju cery, również dla cery wrażliwej, wzbogacony o ekstrakty o właściwościach nawilżających, uszczelniających ściany naczyń krwionośnych i detoksykujących. I pełen produkt kosztuje dwieście mililitrów. sześćdziesiąt pięć złotych dwieście mililitrów, przepraszam. A tutaj mamy <clears throat> pięćdziesiąt mililitrów, czyli, że tak powiem, jedną czwartą. Czyli byśmy za niego zapłacili około dwadzieścia, dwadzieścia złotych z groszem za taką miniaturkę. Będziemy testować, zobaczymy, chociaż ja nie, aż nie używam tak płynów micelarnych. Yy, mam jeszcze ten ostatni, który był niedawno w Glossyboxie, który był tragiczny. <clears throat> Kolejnym produktem, myślę, że fajnym produktem, jest produkt z firmy ARTEGO. Jest to taki preparat odbudowujący Dream Repair. Nadaje pody, połysk, objętość i naturalny, zdrowy wygląd. Kreatyna, kreatyna w płynnej postaci spaja łuski włosa i odbudowuje je od środka. Filtry U V chronią włosy przed negatywnym wpływem słońca. Jest to taki właśnie olejek na włosy i pełnowymiarowy produkt kosztuje sto czterdzieści złotych. Pełnowymiarowy produkt to jest szesnaście razy, szesnaście takich buteleczek, to jest po prostu, one są sprzedawane w takich buteleczkach, szesnaście takich buteleczek kosztuje sto czterdzieści złotych. Bardzo się cieszę, lubię takie rzeczy dostawać właśnie jakieś do włosów, jakieś olejki, yy, czy, czy coś takiego. Bardzo, bardzo fajna rzecz. Kolejną rzeczą jest produkt z firmy CLARENA. Jest to oczywiście krem. Zawsze zazwyczaj w Glossyboxie są jakieś kremy do twarzy, z czego ja się akurat cieszę. I jest to CLARENA, dermonaprawczy krem, który dzięki witaminie U Nie wiem, może to się czyta inaczej, przepraszam. Kompleksowi nawilż-, kompleksowi nawilżającemu Xeradin i składnikom odżywczym odbudowuje barierę <clears throat> hydrolipidową, skutecznie zmniejszając reaktywność cery. I tutaj pełen produkt kosztuje osiemdziesiąt cztery złote, pięćdziesiąt mililitrów, a my tutaj dostaliśmy trzydzieści mililitrów. Taki krem. Ja miałam wcześniej, jak były te kremy z Clareny, y, dla mnie one były, mm, dość, y, dość fajne. Dlatego ja, y, lubię Clarenę, jeżeli chodzi o kremy. I ostatnim produktem, słuchajcie, jest taki fajny, kolorowy na wiosnę, yy, żel. No to jest żel do ciała, ale tu piszę, yy, to odżywka do mycia ciała zmieni poranny prysznic w ekscytujące doświadczenie pobudzające zmysły. Dzięki właściwościom róży oraz jaśminu uczucie świeżości i kwiatowy zapach pozostają na skórze przez cały dzień. I mamy tak, pełen produkt kosztuje trzydzieści złotych, trzydzieści, trzysta mililitrów. Pełen produkt wygląda tak, jest w takiej kwadratowej buteleczce z pompką. A tutaj mamy połowę tego, czyli jest tutaj sto pięćdziesiąt mililitrów. Czyli on kosztowałby około piętnaście złotych i jest to normalna cena za żel. Zaraz powąchamy, jak pachnie. No, właśnie dość kwiatowo. Ja czuję kwiaty tutaj głównie. No i to tyle. Jeżeli chodzi o moją opinię na temat tego Glossyboxa, pierwsze moje wrażenie, ponieważ dostałam ten Glossybox jak, jakąś godzinę temu. Jestem mile, bardzo mile zaskoczona z całej tej w ogóle oprawy, z tej kosmetyczki, z tych, nawet z tego, jak zostały opisane te kosmetyki w jakiś taki inny sposób, z tej książki. Ja ogólnie trochę, jeżeli chodzi o podróżowanie, to teraz zaprzestałam od dwóch lat, że tak powiem. Kiedyś bardziej podróżowałam, chociaż zamierzam w te wakacje też trochę popodróżować, ponieważ bardzo lubię podróże i tak naprawdę podróżowanie jest moim największym marzeniem życiowym, jest właśnie podróżować po całym świecie. Jeżeli chodzi o ten Glossybox, o produkty, z których jestem najbardziej zadowolona, no to muszę Wam powiedzieć, że jest to tak, ta pomadka i ten olejek chyba najbardziej, ale też z tych dwóch też jestem mm, mile zaskoczona, że są. Z tego płynu micelarnego najmniej, czyli, że tak powiem, moż-, mogłabym dać na pięć, trzy, trzy i pół punkta.
To tyle, żegnam się z Wami bardzo serdecznie. Do zobaczenia do mojego kolejnego filmu. Serdecznie też zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, do komentowania moich filmików. Wiem, że nie zawsze są to komentarze pozytywne, ale w tym świecie, świecie YouTube'a myślę, że takie komentarze są nieuniknione, no ponieważ nie, nie, nie da rady dogodzić zawsze każdemu. To tyle, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Trzymajcie się ciepło, pa!